Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj wtorek, 25 marca. Posłuchajcie fragmentu z Ewangelii według świętego Łukasza. Bóg posłał anioła Gabriela do miasta w Galilei, zwanego Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef z rodu Dawida, a dziewicy było na imię Maryja. Wszedłszy do niej, anioł rzekł: bądź pozdrowiona, łaski pełna, Pan z tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami. Ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co by miało znaczyć to pozdrowienie. Lecz anioł rzekł do niej: nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Będzie on wielki i będzie nazwany Synem Najwyższego, a Pan Bóg da mu tron jego praojca Dawida. Będzie panował nad domem Jakuba na wieki, a jego panowaniu nie będzie końca. Na to Maryja rzekła do anioła: jakże się to stanie, skoro nie znam męża? Anioł jej odpowiedział: Duch Święty stąpi na ciebie i moc Najwyższego okryje cię cieniem. Dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym. Oto również krewna twoja Elżbieta poczęła w swej starości syna i jest już w szóstym miesiącu ta, którą miano za niepłodną. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Na to rzekła Maryja: oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Wtedy odszedł od niej anioł. Dzisiaj, kiedy czytamy o spotkaniu Maryi z Bogiem poprzez anioła, to właśnie anioł mówi: jesteś pełna łaski, jesteś wypełniona, opływasz w łaskę, na mocy której będziesz mogła podjąć tę misję, do której cię zapraszam. To jest prawda o każdym z nas. Gdy Bóg daje nam jakąś misję, czy jest to misja bycia ojcem, matką, żoną, mężem, siostrą zakonną, księdzem, czy kimkolwiek innym, to natychmiast Bóg mówi: masz wszystko, czego potrzebujesz, aby sprostać tej misji. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobrego dnia. Szczęść Boże.